Ojcze dyrektorze, szanowni goście, jeżeli pozwolicie, siądę. Natomiast co chciałem powiedzieć, co jest jak gdyby potwierdzeniem tego, o czym była mowa chwilę temu. Drohobycz, okolice zaboru austriackiego. Tam także w tamtych stronach, może nie w samym Drohobyczu, ale obok, w Samborze, został uratowany mój ojciec Artur Sandauer. Uratowany został, i to jest przedziwne połączenie, bo brał w tym udział pan Józef Wójcik, Polak, jego uczeń ze szkoły i Ukrainiec Jan Małankiewicz, który był jego opiekunem i mimo że były różne napięcia narodowe pomiędzy Polakami, Żydami, Ukraińcami, to tutaj dało to efekt w postaci współpracy dla ratowania osoby potrzebującej pomocy. Natomiast zanim ja zacznę opowiadać historię tego, co stało się z moimi rodzicami, z moim ojcem, to jest jedna historia, z moją matką to jest druga historia, to może, jeżeli Państwo pozwolicie mi, kilka słów dotyczących sytuacji, problemu relacji polsko-żydowskich, antysemityzmu, filosemityzmu, tego, dlaczego tutaj jestem, skąd moje kontakty z tym środowiskiem z Torunia, z środowiskiem, z którym jestem zaprzyjaźniony. Nie jestem związany, ale jestem zaprzyjaźniony od kilkunastu lat, zaprzyjaźniony z ojcem dyrektorem. No to trzeba chyba zacząć od najprostszego stwierdzenia. Proszę Państwa, minęło ćwierć wieku, ponad ćwierć wieku trzeciej RP. No i tak naprawdę jest to okres odrabiania zaległości za zaniedbania, za błędy Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej. Przecież tak naprawdę to tamten okres powojenny to był okres, kiedy dużo pracy włożono poza Polską na rozmywanie odpowiedzialności za zbrodnie II wojny światowej. Że to nie tylko Niemcy, że cała Europa była antysemicka, że były te problemy, za które w zasadzie najlepiej rozmyć odpowiedzialność. Wszyscy, czyli nikt, ale po części także trochę i Polacy. Natomiast nikt nie stawiał tego jasno, ale dzieła sztuki, które mówiły o tym, że jednak pewne rzeczy w czasie II wojny światowej odbywały się normalnie, że byli Niemcy, którzy ratowali Żydów. No te filmy miały duży budżet na prowadzenie tej działalności, a z drugiej strony My żeśmy ze strony Polski nie prowadzili aktywnej polityki poza Polską na pokazywanie tych ludzi, którzy ryzykowali życiem, zdrowiem, własnymi rodzinami po to, żeby pomóc tym, którzy pomocy potrzebowali. Bo gdy dochodziły sygnały o tym, że mówi się o odpowiedzialności Polaków, no to przeciwdziałanie temu było takie samo jak przeciwdziałanie całej ideologii obcego obozu, że to kapitalizm, że to paskudne opluwanie tego, co socjalistyczne. I oczywiście tego nie robiono, no bo nie było jak robić. Także nam przyszło dzisiaj odrabiać zaległości za błędy polityki powojennej i to ten moment, w którym ja zetknąłem się ze środowiskiem Radia Maryja, to był atak tak naprawdę na ojca dyrektora, przypisywanie mu najgorszych cech charakteru. Ojciec dyrektor miał prowadzić ciemne interesy finansowe, być antysemitą, mordować Żydów. No Bóg wie co jeszcze, przepraszam, ja już nie pamiętam, ale było to mniej więcej w 2000 roku i tak naprawdę zaprosił mnie tutaj jeden z ówczesnych posłów Akcji Wyborczej Solidarność, żebym poznał osobiście ojca dyrektora, a ojciec dyrektor zaprosił mnie do udziału w audycji. Nie było jeszcze wówczas telewizji, ale w radiu i była to audycja poświęcona genezie antysemityzmu, ale i także roli inteligencji i kształtowaniu się inteligencji jako grupy społecznej w okresie dwudziestolecia międzywojennego. Proszę Państwa, dzisiaj minęło od tamtego momentu 15 lat. Ja mogę powiedzieć, że tak naprawdę dzisiaj jestem szczęśliwy, że jestem tutaj, że jest ta debata na temat Polaków, którzy pomagali Żydom, że jest dzisiaj wśród nas przedstawiciel państwa Izrael, który, no widać po prostu jedną prostą rzecz, że używanie fałszywych argumentów na dłuższą metę nie przynosi żadnego rezultatu. Proszę Państwa, jeżeli ktoś miał pretensje do środowiska z Torunia, do ojca dyrektora, to o co były te pretensje tak naprawdę? Że nie był zwolennikiem takich, a nie innych kierunków reform, że to środowisko nie godziło się na plan Balcerowicza, na dywidendę, na popiwek, na prywatyzację. No można by wymieniać różnych wiele rzeczy, które należą do prehistorii. No więc przypinano w ramach walki jakie etykietki? Malwersacje finansowe, hochsztapler, antysemita. Ale z drugiej strony, proszę Państwa, w Polsce też używano w drugą stronę argumentów. Jeżeli ktoś Popierał tamtą władzę, albo był komunistą, albo był lewakiem, mówiono Żyd. No i teraz tak, Żyd, antysemita. Jedno nie oznaczało Żyda, drugie nie oznaczało antysemity, były to etykietki do wojenki politycznej. Kto na tym zyskiwał, kto na tym cierpiał. Na dłuższą metę odbijało się to oczywiście na środowiskach żydowskich, no bo zawsze mówienie nieprawdy, używanie tego typu narzędzi do niczego dobrego prowadzić, proszę Państwa, nie mogło. Natomiast no, co trzeba w tej sytuacji jednak podkreślić? Że to nie jest tak, że w Polsce problem antysemityzmu nie istnieje, bo ten problem oczywiście istnieje. W czasie wojny <clears throat> było mnóstwo ludzi, którzy Żydom pomagali, były dziesiątki przykładów. Ja zaraz podam kilka przykładów z moich najbliższych, ale byli także ludzie, którzy służyli w granatowej policji, byli także zdrajcy, byli także ci, którzy zachowywali się haniebnie. I co my jako naród powinniśmy, jako społeczeństwo powinniśmy robić? Potępiać i karać tych, którzy się niegodnie zachowywali, a stawiać na piedestale tych, którzy zachowywali się dobrze, a nie robić filosemityzmu, antysemityzmu, etykietek do walki o coś zupełnie innego, bo to jest naprawdę droga do nikąd i droga, proszę Państwa, do nieszczęścia. Natomiast to trzeba też jeszcze podkreślić gwoli tego wstępu takiego ogólnie ideologicznego, że po to, żeby uratować Żyda czy jedną rodzinę żydowską, czasami wystarczyła jedna rodzina polska, gdzieś schowek, przechowanie tego kogoś w dobrym, ukrytym miejscu. I bywało i tak, że starczała jedna rodzina, żeby jedną rodzinę uratować. I tak było w przypadku mojego ojca, o czym za chwilę. Ale czasami po to, żeby uratować rodzinę żydowską, potrzeba było współpracy dziesiątek osób, dziesiątek Polaków, współpracy, żeby załatwić nielegalne dokumenty. Czasami były to dokumenty kościelne, nieprawdziwy akt chrztu, który gdzieś tam powstawał. Czasami zawsze potrzebne były pieniądze, żeby ci ludzie, którzy ukrywali się, mieli po prostu na jedzenie. I to jest tak, że czasami starczyła jedna rodzina, żeby jeden do jednego było, że jeden uratowany, a jeden pomagający, ale czasami był jeden uratowany i kilkadziesiąt osób. Natomiast z drugiej strony, po to, żeby jeden Żyd został zastrzelony, zamordowany, czy trafił do obozu koncentracyjnego, starczył jeden szmalcownik. Także potrzebny był łańcuszek pomocy, często wielu osób, żeby jedną osobę uratować, a starczył jeden szubrawiec, żeby, proszę Państwa, doszło do nieszczęścia. I teraz może przechodząc do Konkretów, bo ja nie zostałem tu zaproszony, żeby mówić o ideologii, jak ja widzę problem filosemityzmu, antysemityzmu, to tak gwoli wstępu, a jednak do tego, żeby dać pewne świadectwo, no to kilka słów o tym, o czym powinienem był mówić od początku. Otóż mój ojciec, zacznę od ojca, mieszkał w Samborze właśnie koło, to jest niedaleko Drohobycza. No i w czasie przed wojną skończył studia, skończył filologię klasyczną, był bezrobotnym, ale potem po wkroczeniu armii rosyjskiej zatrudnił się jako nauczyciel, znalazła się praca, zatrudnił się jako nauczyciel w szkole. No i kiedy tam wkroczyli Niemcy, zostali wszyscy zamknięci w getcie. Dziadek Abraham Sandauer został gdzieś w czasie pierwszej akcji zabrany do obozu, do Bełżca chyba. No i z tego, jakie mam informacje, zakończył tak, że jako że rozchorował się na tyfus, to go po prostu zadeptał, tak jak robaka się rozdeptuje, gestapowiec gdzieś tam skoczył mu na brzuch i ten zakończył życie w ten sposób. Tyle wiem na temat dziadka od strony ojca. Natomiast zostali w getcie mój ojciec, jego siostra Irena i babka Berta Welker z domu po mężu Sandauer. No i w czasie kolejnej akcji ojciec gdzieś tam uciekał, jeszcze były takie tereny, że nie były w pełni rozgraniczone getto od części aryjskiej i podszedł do niego jego były uczeń Józef Wójcik. No i ojciec mówi, pyta się, co u pana, panie profesorze? Ojciec mówi, no giniemy, idziemy na dno wszyscy. No więc Wójcik mówi, to ja spróbuję panu pomóc, chodź pan ze mną. No i przeszli już na tą stronę zupełnie aryjską, gdzie w ogóle nie było obławy i trafili do tego Iwana Małankiewicza, Ukraińca, to był górnik, który życie spędził we Francji, wrócił na Ukrainę, że to jest mój nauczyciel, czy pan mógłby, panie Iwanie, pomóc. No i ojciec zrobili schowek, w którym najpierw był sam ojciec, to wejście było gdzieś, potem to zostało zamurowane, to było gdzieś w szopie za toaletą. Potem ten Józek Wójcik ściągnął tam siostrę ojca i matkę i spędzili tam w tym miejscu wiele, wiele, wiele miesięcy.
do czasu wyzwolenia. Natomiast z takich historyjek no, opisywanych przez ojca i które ja też pozwalałem sobie opowiadać za ojcem, no to było to, że w tej toalecie była taka dziura, która służyła tak naprawdę do przekazywania żywności, wody, no i też nieczystości oczywiście, jeżeli takie były z powrotem w nocy, jak tam był możliwy kontakt. No i kiedyś, jako że ten Małankiewicz był na tyle rozsądny z Wójcikiem, żeby zrobić sytuację w miarę bezpieczną, ściągnęli, stacjonowała tam jednostka Wehrmachtu, artyleria, w tym gospodarstwie, no, żeby nie być poza podejrzeniem, że tam kwaterują Niemcy, no to wszedł do tej toalety jakiś oficer Wehrmachtu, no i położył, wyjął parabellum, bo mu przeszkadzał siedząc tam, i położył w tą dziurę. No więc ojciec wymyślił sobie, że pewnie ten Małankiewicz przyniósł dla niego broń, żeby poszedł do lasu, do partyzantów. No więc z drugiej strony zabrał to parabellum, no i rozmontował. Chciał zobaczyć, czy jeszcze potrafi rozmontować broń, no bo przedtem w getcie próbował montować jakąś partyzantkę. No i w tym momencie co słyszy? Taka ta łapa się pojawia tego <laughs> oficera Wehrmachtu i szuka tej broni gdzieś tam i tam nie ma tego gdzieś z tyłu, a to jest w częściach rozmontowane, prawda? Jakaś nerwowa straszna, ojciec ponoć drżącymi, a ten klnie, gdzie to cholerstwo się podziało, jaka ta dziura głęboka. No to oczywiście strach, że za chwilę ściągnie się dwóch żołnierzy Wehrmachtu, żeby ścianę wywalili w poszukiwaniu tego pistoletu. No i w końcu tymi drżącymi rękoma ojciec złożył tą broń, podał mu, ten szczęśliwie wyciągnął tą broń i wyszedł stamtąd. W końcu ojciec, siedząc tam zamurowany razem z babką i ze swoją siostrą, z moją ciotką, babką już nieżyjącą, przesiedział wiele miesięcy. Co jest jeszcze istotne, jako się diabelnie tam nudził, nie miał zupełnie co począć z sobą, to z pamięci na pamięć. No, on był pisarzem, tłumaczył jakąś poezję rosyjską z języka rosyjskiego na polski, to potem po wojnie zostało wydane. I tutaj co widać, że w przypadku tej rodziny trzy osoby, troje Żydów zostało uratowane przez Iwana Małankiewicza, jego żonę i Wójcika. Jeden do jednego tak naprawdę. Starczyła jedna rodzina, żeby uratować jedną rodzinę żydowską, nie w całości, bo dziadek został zamordowany, zadeptany gdzieś tam w Bełżcu przez jakiegoś gestapowca, czy nie wiem, czy oficera, nie wiem przez kogo dokładnie. Natomiast Ojcu udało się przeżyć, ta rodzina, jego siostra i jego matka wyemigrowały do Izraela i ja oczywiście, już babki nie ma, ciotki nie ma, ale dzieci tam są, następne pokolenie i jeżeli mam jakiekolwiek kontakty z Izraelem, to także poprzez tą izraelską rodzinę. I to było tak od strony, proszę Państwa, mojego ojca, no i to ojciec opisywał, także to gdzieś tam w literaturze można znaleźć. Zupełnie inna historia była, jeżeli chodzi o matkę. Otóż ze strony ojca to była rodzina stosunkowo, jak na porównanie, biedniejsza, natomiast ze strony ojca byli to ludzie zamożni, mieli jakieś kamienice, przepraszam, ze strony matki mieli jakieś kamienice. Dziadek był sędzią z Krakowa, potem miał kancelarię adwokacką, i mieszkali w Krakowie. No ale jak się zbliżała wojna, jak był wzrost napięcia, to dla bezpieczeństwa, dalej od możliwości inwazji niemieckiej, wynieśli się z Krakowa, stać ich było na to, tam mieli jeszcze jakieś nieruchomości, pojechali do Lwowa. Proszę Państwa, i we Lwowie oczywiście znaleźli się najpierw pod władzą radziecką, no a potem po wybuchu wojny znaleźli się pod okupacją niemiecką i trafili do getta. Z tego getta, z tego co wiem, dziadkowie z moją matką przez jakąś dziurę w płocie, czy rozcięli płot, czy po prostu uciekli. Jeszcze nie było to tak silnie strzeżone, bo to był ten początek tego wszystkiego, nie było tak silnie strzeżone, zwiali stamtąd i podjęli decyzję, żeby z tego getta nie wracać do Krakowa, bo w Krakowie byli znani po prostu i wiedzieli, że kontakt z ludźmi, którzy ich znają, to jest ryzyko, że ktoś ich rozpozna i może powiedzieć, to są Żydzi, prawda? Postanowili jechać do Warszawy, żeby tu się ukrywać. No i w Warszawie nocowali raz w jakimś przytułku, potem u jakichś sióstr, potem niestety ktoś zaproponował tej rodzinie, że najlepszym rozwiązaniem będzie, jak pojadą gdzieś tam, ja nie pamiętam nazwy tej miejscowości, to jest do odtworzenia, na wieś, że on tam ma rodzinę i że oni się przechowają. Otóż okazało się, że ten ktoś to był szmalcownik, który jak wywiózł moich rodziców, dziadków poza teren miejski w pociągu, jak oni wyszli z tego pociągu, wziął nóż i poderżnął gardło dziadkowi. Matka uciekła i babce.
Proszę Państwa, byli i tacy ludzie. Natomiast potem matka przechowała się, była ranna wtedy gdzieś udzielonej pomocy w szpitalu. Ja szczegółów niestety nie znam, nie są one wiarygodne po prostu, bo są opowieści z jednej strony, że matka ukrywała, że jest Żydówką, inni mówią, że podejrzewali, że jest Żydówką, ale chcieli jej pomóc. Jak to było? Naprawdę było tak, że jak to natrafiła do tego szpitala, to jakieś siostry czy jakieś pielęgniarki powiedziały jej, że szukają tutaj, że znaleziono ciała dwóch Żydów i że szukają tutaj, czy ktoś, że byli Niemcy, szukają, czy tutaj ktoś się nie ukrywa w tym szpitalu, bo jeszcze trzecia osoba powinna być. I matka oczywiście stamtąd natychmiast, mimo że jeszcze nie wygoiły się jej rany, zwiała. Natomiast potem był długi łańcuch pomocy ze strony różnych ludzi, organizacji podziemnych, które dostarczały matce pieniądze, ze strony przyjaciół, którzy dawali jej schronienie. Matka funkcjonowała na aryjskich papierach, używała wszystkich nazwisk na Powalska, Kowalska, byleby było tak, że jak ktoś inaczej usłyszał, to że się pomylił, ale zmieniała te dokumenty. Trwało to całymi miesiącami, aż wreszcie, proszę Państwa, trafiła do Częstochowy. W Częstochowie spotkała swoją znajomą z czasów przedwojennych, malarkę, która umieściła ją gdzieś u swoich przyjaciół. Matka występowała jako ta Powalska czy Kowalska, już nie wiem, jako pomoc domowa i guwernantka dla dzieci i tak dotrwała do wyzwolenia, do końca II wojny światowej. Po II wojnie światowej, po wielu, wielu latach spotkała mojego ojca, potem swojego brata. No i tak ja jestem na tym świecie. Natomiast co należy powiedzieć, że gdyby było tak, jak się mówi, że Polacy zajmowali się wydawaniem Żydów, że nie było pomocy, że tego to mnie nie byłoby na tym świecie, proszę Państwa. Ja jestem po prostu egzemplifikacją tego, że tych Żydów jednak to społeczeństwo polskie pomogło uratować. Nie, jeszcze niech pani nie klaszcze, jeszcze jedno zdanie. Natomiast nie można zapominać o tym i nie można spoczywać na laurach. Proszę Państwa, paskudztwa są na tym świecie, były i będą. I my jesteśmy po to, żeby dawać świadectwo i stawiać przykład tych ludzi, którzy przyzwoicie się zachowują i żeby pilnować, żeby nigdy więcej się tego typu rzeczy nie powtórzyły. I chciałem publicznie za tego typu działanie podziękować ojcu dyrektorowi, że go nie zniechęcono za to, że Przypinano najgorsze etykietki. Od tego zacząłem. Dlaczego? Nie dlatego, że ojciec dyrektor jest antysemitą, bo nie jest. Tylko z zupełnie innego powodu, bo trzeba było z ojcem dyrektorem czy ze środowiskiem walczyć. Dobrze, że ojciec dyrektor nie zniechęcił się. Trzeba mówić po prostu prawdę i cieszę się, że dzisiaj po 15 latach mojego istnienia w tym środowisku, a po wielu, wielu więcej latach działalności ojca dyrektora, jest wśród nas przedstawiciel ambasady Izraela. Serdecznie dziękuję.